Kraków 41 punktów w 19 meczach. Drugie miejsce gospodarze Niwa Nowa Wieś 38 punktów. Trzecia jest Garbarnia, która ma jednak dwa zaległe spotkania, a ich wynik punktowy to 35 oczek. Czwarta Jutrzenka Giebułtów 34 punkty, a na miejscu piątym WKS Tempo Białka, czyli dzisiejsi goście, którzy w 18 meczach uzbierali 32 punkty. Dalej KS Chełmek 31, a na miejscu siódmym Wiktoria Jaworzno. Numer pierwszy Adrian Drewniany, 2 Piotr Cholewa, 3 Marcin Czaicki, 4 Nikodem Grabski, 6 Daniel Kocemba, 8 Michał Matejko, 9 Michał Studnicki, 10 kapitan Mariusz Piskorek, 18 Patryk Miłoń, 19 Krzysztof Jurczak, 20 Dominik Zawiła, ławka rezerwowych. Bramkarz z numerem 12 Paweł Kadłubicki, 5 Wojciech Piwowarski, 7 Krzysztof Chrapek, 11 Lucjan Stawowczyk, 13 Bartłomiej Pękala, 14 Sebastian Ślusarczyk, 15 Maksymilian Naglik, 17 Jan Garlacz. A trenerem drużyny gospodarzy jest Mariusz Naglik. Natomiast skład WKS-u Tempo Białka prezentuje się następująco. W bramce numer pierwszy Andrzej Tupci, 2 kapitan Paweł Marek. Już ostatnie przymiarki do meczu. Zobaczymy, co nam to spotkanie przyniesie. Jest pierwszy gwizdek. Rozpoczęli od środka gracze gospodarzy. Pierwsze nieudane zagranie. Bez strzału na bramkę zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie, ale to jest zupełnie zrozumiałe. Bardzo często drużyny starają się wybadać przeciwnika. Basiura. Zagranie do środka, Kądziołka już tam biegnie do przodu Wojciech Wydra. Sobek, Sobek i jest uderzenie, jednak zatrzymane przez bramkarza. Jeszcze szansa, Wojciech Wydra w polu karnym. Dogranie i pierwsza bramka, więc otwiera WKS Tempo Białka w szóstej minucie wynik spotkania. Szybkie otwarcie w wykonaniu drużyny gospodarzy. Zobaczymy, jak ten mecz będzie dalej się toczył. Na pewno drużyna gospodarzy nie może sobie pozwolić na szybką stratę kolejnej bramki. Natomiast goście na razie w dobrych nastrojach podczas tego pierwszego kwadransu. I od środka LKS Niwa Nowa Wieś. Widzimy tam stojącego po środku zawodnika z numerem 17. Przed chwilą także i ten rzut wolny będzie wykonywany przez Krzysztofa Jurczaka.
Ustawiony tam Dominik Zawiła, jest także i kilku innych kolegów. Głową Marek Kuczak, Wojciech Wydra i teraz WKS Tempo Białka przed wielką szansą. Jest Kądziołka, Kądziołka i czy dojdzie do tej piłki Kądziołka? Starcie z bramkarzem. Brawa otrzymki. Wydra, jednak zagapił się nieco Wojciech Wydra, Cholewa. Wydra, Serafin. Zagranie na prawą stronę do Michała Sobka. Już ten zawodnik w polu karnym. Szansa na 2-0, ale bardzo niecelne uderzenie Michała Sobka. Mateusz Kądziołka. Dominik Zawiła, bezpośrednie uderzenie, ale obok bramki. Tego fragmentu gry jest zagranie do Andrija Tupczyja. Świetne wypiąstkowanie przez bramkarza gospodarzy, ale też Kądziołka. Mateusz Kądziołka ma dwójkę kolegów, ale oni są kryci. Teraz dołącza do nich kolejna trójka. Z prawej strony Tempo, dośrodkowanie Basiura i Drewniany. Jeszcze punktów. Teraz prawą stroną boiska Kamil Koziołek, zagranie do Mateusza Kądziołki. Zagranie niecelne, Michał Groń. Zagapił się chyba nieco Piskorek. Wojciech Wydra i na dobrej pozycji Kamil Kuczak, Kamil Kuczak kontra bramkarz rywali. Jest obronione to uderzenie. W wyniku spotkania w poprzednim meczu przeciw Przebojowi Wolbrom zdobył bramkę, natomiast w meczu pierwszym, a więc tym z Błękitnymi Modlnica, popisał się dwoma asystami. Tymczasem Niwa już coraz bliżej pola karnego. Andrija Tupczyja broni ich bramkarz Tempa Krzysztof Jurczak. Bardzo dobre uderzenie, natomiast jeszcze lepsza interwencja. Krzysztof Jurczak w pole karne, wybija Hubert Basiura, jeszcze szansa, rykoszet i ponownie Andrzej Tupczy. Również z prawej strony, podobnie jak to miało miejsce przeważnie podczas pierwszej połowy Jurczak w pole karne głową próbował wpakować piłkę do siatki Andrija Tupczyja. Dominuje stałe fragmenty gry. To jest w końcu jeden z najbardziej doświadczonych graczy Tempa. Koziołek, świetna akcja teraz. Kamil Koziołek. Koziołek i Adrian Drewniany, jeszcze szansa na dobitkę. I obok bramki. Było blisko spotkania. Jurczak i na jakie zagranie zdecyduje się ten zawodnik? Jurczak, wprowadzenie piłki w pole karne, a jednak uderzenie bezpośrednio na bramkę Andrija Tupczyja, który wypiąstkował piłkę. Teraz Serafin, rykoszet od... Teraz Garlacz. Powstrzymany, ale sędzia stosuje przywilej korzyści. Zagranie na prawą stronę. Nie sięgnął do piłki Patryk Miłoń.
Jurczak i tutaj było blisko. Walczy z Koziołkiem, który z nich będzie górą. Przyszedł w sukurs Patryk Serafin. Jurczak i jest szansa na wyrównanie, a więc jest 1-1. Wyrównuje LKS Niwa Nowa Wieś w 66 minucie, a więc mecz rozpoczyna się na nowo. I teraz słyszymy ten dżingiel, który zaprezentowali nam gospodarze. Kamila Kuczaka. Tam jednak był Daniel Kocemba. Kamil Kuczak udaje się aż pod bramkę Drewnianego. Natomiast już muszą Białczanie cofnąć się na własną połowę. Teraz może być niebezpiecznie i tutaj jest bramka na 2-1. A więc kolejny cios dla WKS-u Tempo Białka zadany przez Niwę Nowa Wieś. 66. minuta meczu. Na tablicy wyników 2-1. Na to czy Niwy, teraz Piwowarski, Wojciech Piwowarski, coraz bliżej pola karnego, dośrodkowanie, była szansa na to, by tutaj strzelić trzecią bramkę. Rzut wolny. Pokazuje mu się Kamil Koziołek, jest zagranie w pole karne i czy ta piłka do kogoś dojdzie? Była szansa, ale sędzia liniowy z uniesioną chorągiewką. I teraz Niwa po przechwycie. Wrócił już Tupczy, Studnicki. Studnicki ma tam Krzysztofa Chrapka w polu karnym. Chrapek i bramka na 3-1. Krzysztof Chrapek popisuje się kolejnym trafieniem, które pogrąża totalnie, pozbawiając jakichkolwiek, choćby matematycznych szans drużynę Tempa Białka. Odzyskanie przez Tempo. I ostatni gwizdek arbitra, a więc gospodarze Niwa Nowa Wieś pokonują 3-1 WKS Tempo Białka w dzisiejszym meczu 21. kolejki 5. Ligi Małopolskiej Grupa Zachód.